Bardzo dziękuję. No i w takim razie przechodzimy już teraz razem z Tomkiem Klekowskim, który dotarł do naszej części merytorycznej. Bardzo miło. Jeszcze dodam wcześniej jedną drobną rzecz. Proszę się częstować książkami. To jest czwarta publikacja taka związana z historią informatyki. Ja sam się też z kilkoma tutaj obecnymi pasjonujemy się historią informatyki. W dodatku niektórzy z nas należą już do pokolenia, które na przykład moi studenci potrafią mnie pytać, jak się dowiadują, że skończyłem studia informatyczne w 1974 roku, to pytają się, to już wtedy były komputery? Bo nie wszyscy wiedzą, że obchodziliśmy w zeszłym roku 70-lecie polskiej informatyki. Także to też jest, proszę bardzo, częstujemy się publikacjami. No to w takim razie przejdźmy do tego naszego wspaniałego zawodu. Akurat obaj z Tomkiem Klekowskim zajmujemy się różnymi aspektami tego zawodu. Przedstawialiśmy się na stronie. Jeżeli ktoś z Państwa ma do czynienia z procesorami Intel i z rozwiązaniami Intela, to mu się nazwisko Klekowski mogło obić o uszy, ponieważ ile spędziłeś w Intelu?
20.
No tak, przez 20 lat wbił ludziom w głowę. Zawsze się śmieję w tych korporacyjnych układach takie różne ME i różne inne te, to jest tak mniej więcej od Przylądka Dobrej Nadziei do Cieśniny Beringa niemalże. No i Tomek zawiadywał dość sporym obszarem, jeżeli chodzi o Europę i przyległości w działalności Intela, ale przejdźmy na razie do tego, czym się tu zajmiemy dzisiaj. A więc przede wszystkim tym, czy rzeczywiście to jest taki zawód wspaniały i jak to będzie wyglądało, bo możemy mieć zresztą podczas dyskusji też sobie parę rzeczy na ten temat powiemy. No, demograficznie widzimy, co się dzieje. Spada liczba studentów zgłaszających się na studia wyższe, tam po tej prawej stronie w kolejnych latach. I mimo to, że z tych 446 tysięcy do 429 spadło tych zgłaszających się na studia 2017-2018, informatyka w odróżnieniu od tego lat 80., 90., kiedy wszyscy chcieli być marketingowcami, tak, a pozostali prawnikami, informatyka w tej chwili jest zdecydowanie na pierwszym miejscu. Jak jeszcze dodamy do tego automatykę, robotykę, to w cuglach pozostawia wszystkie inne specjalności. Jak widać, pierwszą szóstkę celowo dobrałem, nie piątkę, żeby jeszcze tę automatykę, robotykę. To jest liczba przyjętych na studia w ostatnie dostępne dane GUS-u i Ministerstwa Nauki i Szkolnictwa Wyższego. I nieźle się trzyma również w technikach. 93 tysiące na 503 tysiące uczniów. To jest tylko sama informatyka, a jeszcze też mamy tam mechatronika, pneumotronikę, a parę innych specjalności. Na pierwszym miejscu są takie ogólne inżynieryjno-techniczne. Nie pamiętam, co jest na drugim miejscu w technikach, natomiast tu informatyka na trzecim miejscu też wygląda nieźle.
Ci z Państwa, którzy działają jako wykładowcy akademiccy na informatyce, zauważają natomiast już takie zjawisko, że jeżeli student na drugim roku informatyki już gdzieś nie pracuje, to znaczy, że jest palant jako taki i że do niczego się nie nadaje. I pojawia się już zjawisko, na które narzekają wykładowcy. Po pierwsze takie, że wybitnie uczą się, przychodzą na te zajęcia i zajmują się już tylko tym, co im na jutro jest potrzebne w robocie. I w pewnym momencie niektórzy z nich stwierdzają, no to na diabła mi ten papier. Ja już zarabiam w tej chwili, no i tutaj można wymieniać różne pięciocyfrowe liczby, to na cholerę mi ten dyplom studiów. Szkoda mi czasu jako takiego, zrobię sobie spokojnie karierę w taki czy w inny sposób. To jest zjawisko wyraźnie widoczne w tej chwili na tych topowych wydziałach informatycznych. I około 10% programistów w różnych ankietach przyznaje się, że już tylko i wyłącznie dalej się dokształca w ramach, nazwijmy to, edukacji nieformalnej. Przede wszystkim, cześć Andrzeju, zapraszamy. Dotarł do nas Andrzej Dulka. Ci Państwa, którzy z kolei działali w branży telekomunikacyjnej bardziej mogą go znać z czasów przez kilkanaście lat. Siadaj.
Ja tylko chcę, wyjechałem, Google mi mówił pół godziny.
I utopiłeś.
Wyjechałem godzinę wcześniej. Spóźniłem się 15 minut. No, przepraszam bardzo.
Zapraszam. Prezes Polskiej Izby Informatyki i Telekomunikacji, a przedtem kilkanaście lat Alcatel, właściwie od AT&T kolejne zmiany, nad głową mu się zmieniała korporacja, a on ciągle zarządzał polskimi i europejskimi, wschodnioeuropejskimi oddziałami.
Alcatel są ponownie.
To jest też ten sam schemat, o którym mówiłem o Tomku Klekowskim. Od przylądka Dobrej Nadziei aż po cieśninę Beringa cały obszar był jego. Dobrze, wracamy do naszego tematu, a więc widać wyraźnie, część twierdzi, że no to już będziemy się dokształcali, jest miliony różnych kursów, jako takich online'owych, takich śmakich, co prawda, jeśli ktoś ma dostatecznie dużo zacięcia, żeby się kształcić na kursach online, to się kształci i rzuca studia, chociaż jak wiemy sami z własnych doświadczeń, samokształcenie się nie jest takie proste, jakby się wydawało i trzeba mieć sporo zaparcia, żeby to robić w sposób, ale to już jest ich, nazwijmy to ich problem. To jeżeli chodzi o to, że na przekór demografii coraz więcej mamy informatyków. Oczywiście to mi się przypomina anegdota z życia, którą jeden z kolegów z ówczesnego Centrum Badawczo-Rozwojowego Orange Labsu opowiadał, który się zajmuje taką fundacją. Gdzieś na dalekim Podlasiu opowiada rodzicom w różnych miejscach, jak to dobrze byłoby, żeby ci synowie i córki poszli na informatykę i tak siedzą ci w tych małych miejscowościach i właściwie coś tam się kiwają, coś tam gada o jakichś technicznych tych, dopóki nie podał średnich zarobków jako takich, nagle wszyscy się poderwali i zaczęli pytać, a gdzie są te kółka informatyczne w szkole, do których można by dziecko Tu widać wyraźnie, dane są co prawda trochę stare, to jest październik 2016, ale dlatego październik 2016, że GUS akurat robi je z takim opóźnieniem i w tej chwili następne dane tak dokładne, żeby były dokładnie zawody, będą dopiero w październiku, zostaną za październik 2018, zostaną opublikowane dopiero w 2020 roku, bo mniej więcej takie dwuletnie przesunięcie ma. Ale już wtedy widać było, że jeżeli w ogóle w gospodarce tam około 4300 i dominanta, czyli najczęściej występująca, było z trudem 2000, no to nawet w sektorze publicznym, który bardzo płacze na to, że nie jest konkurencją zarobkową dla informatyków, informatycy mieli się nieźle. W sektorze prywatnym jeszcze lepiej, no praktycznie rzecz biorąc, jak widać, no niemalże 3 razy tyle można zarobić. Zresztą mam nadzieję, że Państwo to tutaj obecni odczuwają to po własnych kieszeniach jako takich. Bardzo ciekawe są takie badania z 2016 roku znanej firmy headhunterskiej Sedlak Sedlak, która to badała poziom satysfakcji z pracy. Informatycy odpowiadali w takiej skali od -2 maksymalnie niezadowoleni do +2 maksymalnie zadowoleni. Średnio odpowiadali, że na 0,4, tymczasem przeciętny poziom w Polsce 0,08 i tylko prezesi firm mieli wyższy wskaźnik zadowolenia z pracy niż ogół informatyków. 52% informatyków ogólnie zadowolonych z pracy, 33% średnia całokrajowa z dużych badań. Beata wspominała o tym sektorowym badaniu kapitału ludzkiego w IT, robionym przez zespół, bardzo starannie to robiący przez zespół Uniwersytetu Jagiellońskiego, któremu na początku musieliśmy wyjaśnić trochę rzeczy, ponieważ ogólnie rzecz biorąc w naszym programie Rady Sektorowej mieliśmy takie drobne nieporozumienie na początku. W generycznym modelu dofinansowywania programów z Powera musieliśmy wyjaśnić, dlaczego nie będziemy się w ramach Rady Sektorowej wewnątrz sektora IT, a więc wśród informatyków, zajmowali dwoma zagadnieniami, z których nie będziemy się chcieli zajmować. Jednym było, co tu zrobić z biednymi 50+ w sektorze, którzy jako tacy, a drugim, jeszcze ciekawszym, udało nam się wyjaśnić, że nie będziemy się zajmować problemem wykluczenia cyfrowego w branży informatycznej, ponieważ jest ono zjawiskiem marginalnym wśród informatyków jako takich i to nam się udało jakoś przeforsować przez instytucję finansującą, która jednak odpuściła nam to zajmowanie się wykluczeniem cyfrowym wśród informatyków. Natomiast w badaniu kapitału ludzkiego też na szczęście parę rzeczy udało się nam wyprostować, bo wyobrażenia dotyczące tego, co badać i jak badać w tej dziwnej, horyzontalnej naszej branży były dość Specyficznie ustawione. Rzeczywiście badanie było raczej ustawione na budownictwo, na machanie łopatą i na parę innych rzeczy. Sami dobrze wiemy, że spotykamy się dość często z takiej horyzontalnej branży z uproszczonymi wyobrażeniami na nasz temat. Natomiast bardzo ciekawe było tam jedno. Te badania są, wspomniałem, jak Beata wspominała o tym, dostępne przynajmniej wstępne, dostępne na stronie. Otóż jest pewna duża rozbieżność między tym, co o sobie sądzą studenci końcowych lat informatyki bardzo dobrych wydziałów, bądź tak przejechali Kraków, no, AGH w Krakowie, chyba Uniwersytet Wrocławski, Politechnika Wrocławska, MIMów, nie pamiętam, czy na Mini byli, to może Marcin wiedzieć, czy się przewinęli, czy nie, ale w badaniu rzeczywiście tam chyba ze 700 osób badano. I według studentów mają oni, studentów informatyki, mają oni wspaniałą wiedzę specjalistyczną, informatyczną dotyczącą programowania i ogromną chęć uczenia się i doszkalania umiejętności wspaniałe uczenia. Pracodawcy badani, też około 700, mieli na ten temat znaczy może nie diametralnie różne, ale lekka rozbieżne w stosunku do tego. Pracodawcy oceniają studentów informatyki, których przyjmują do pracy, troszkę inaczej. Trochę będzie o tym wspominał Tomek w swojej części również. Przede wszystkim będą mówić o słabej komunikatywności, o nieznajomości rozwiązań branżowych. Pracodawcy wytykają młodym dziarskim programistom z topowych wydziałów, wytykają brak odpowiedzialności na przykład, umiejętność dostosowywania się i słabą komunikatywność. Tomek parę razy wspominał tutaj o tym, że jak to polscy programiści są bardzo cenieni w różnych zespołach i za co nie są cenieni w różnych zespołach międzynarodowych. Co jeszcze o tym? No, perspektywy wydawałoby się wręcz wspaniałe. Just name it. Można tutaj wymienić parę sztuk. Mówi się tak dużo o transporcie autonomicznym, ale nie tylko o tych samochodach autonomicznych, których to już jeden przejechał jakąś biedną babkę, która przez autostradę próbowała przejść z rowerem, ale no przede wszystkim z IoT rozumiane inaczej, Internet of Trains. W tej chwili jednym z większych problemów ogólnie rzecz biorąc kolejnictwa jest brak maszynistów jako takich. Tymczasem jak pomyślimy sobie, to jeżeli na drogach całkowicie autonomizować różne rzeczy nie jest tak łatwo, bo się dużo rzeczy dzieje, to jednak na dobrze zabezpieczonych w dzisiejszych warunkach szlakach kolejowych dużo lepiej można prowadzić automatycznie różne, różne pojazdy, a zwłaszcza pociągi, zresztą z większym prawdopodobieństwem, tak jak w lotnictwie cywilnym, Znacie chyba Państwo tę anegdotę, którą jeszcze świętej pamięci Edward Makula, słynny szybownik z lat 60., potem szef wyszkolenia pilotów przy przejściu polskiego lotnictwa komunikacyjnego na porządny sprzęt zachodni, opowiadał: w kabinie nowoczesnego samolotu komunikacyjnego powinien być tylko facet i pies. Facet po to, żeby karmić psa, a pies po to, żeby pilnować, żeby ten facet, broń Boże, niczego nie dotykał. Bo samoloty się zupełnie dobrze, na dobrze ILS-owanych trasach dadzą prowadzić. No więc tu perspektywy są ogromne, ten sam problem jest z ciężarówkami, no, infrastruktura inteligentnych miast, no czas można powymieniać, jeszcze sięgnę do następnych rzeczy, bo z nimi przy tych wspaniałych perspektywach wiążą się również pewne zagrożenia. Andrew Powell Morse, jeden z takich inwestorów w wielu firmach informatycznych, wspomniał w 2017 roku w takim swoim artykule, początek automatyzacji, taki był tytuł, dlaczego kodowanie staje się pracą dla kogokolwiek z różnych powodów. A Chris Wandsworth, były prezes GitHuba, w październiku 2018 roku na takiej jubileuszowej konferencji GitHuba powiedział, że programowanie to nie wklepywanie kodu do komputera, tylko myślenie. I że różnica jest zasadnicza, więc w związku z czym pytanie, czy nam są, bo to postawimy sobie dalej, potrzebni tacy programiści, koderzy. Też w uproszczonych wyobrażeniach, kiedy tutaj z nami rozmawiano, między innymi właśnie ten zespół badający, też padały takie, tak, no dobrze, dzisiaj mamy tam 20 miliardów IoT urządzeń, za 2 lata będzie ich 50 miliardów, to będzie potrzeba 2 razy tyle informatyków do oprogramowania. Mamy swoje zdanie na ten temat, ponieważ jak dobrze wiemy, nawet sterowniki do drukarek, nie wiem, parę tysięcy euro kosztuje dobry generator sterowników do drukarek, które kiedyś się pracowicie w assemblerze pisało. Jeżeli ktoś jest tu z siwymi skrońmi, to jeszcze pamiętamy, co to jest assembler, ale moje dziecko na przykład jak kończyło informatykę, to już suwało po ekranie blokami po 2 miliony linii kodu w każdym z tych bloków i nie bardzo go obchodziło, co jest w środku. Po co nam dział IT? To jest następna zagrywka. Z DevOpsów zrobiły się BizDevOpsy. Działy biznesowe w firmach, w instytucjach, zwłaszcza w firmach, są już tak wkurzone na swoje działy IT, żeby się ciągle prosić, żeby im coś zrobili jako tacy, a oni mówią, no dobra, ale to dopiero za pół roku, bo my tu mamy inne ważne sprawy, że w takim razie siadają do tego sami, złapią sobie jeszcze kogoś z boku, informatyka, i za pomocą dostępnych narzędzi zaczynają sobie tworzyć aplikacje biznesowe sami, ponieważ najlepiej wiedzą, czego im potrzeba. Dużo lepiej niż będą tym kopanym informatykom tłumaczyć, co im potrzeba. Już w tej chwili, w ostatnich czasach już nawet nie widzimy tego kiedyś słynnego rysunku o tej huśtawce, jak Jak Państwo pamiętają, jak zamawia, co chciał zamówić ktoś tam, a kto informatyk jak ją zrobił, to był ten słynny rysunek. Już nawet nie widać tego rysunku, już się tak zgrał w tym momencie to niezrozumienie między działami biznesowymi a działami IT. To się teraz zaczyna zmieniać i zaczyna się pojawiać pytanie w wielu instytucjach, a w ogóle po co nam dział IT? A może nam jest w ogóle niepotrzebny, damy sobie radę bez niego jako takiego. Więc to jest wyzwanie na dziś. Wyzwaniem na jutro to jest ten, praktycznie rzecz biorąc, schemat, na przykład samokonfigurujące się sieci, no tu wśród telekomunikantów z naszego grona, Andrzej to potwierdzi, sieci SDN, Software Defined Network, to są sieci, które już się buduje w ten sposób, w pełni hybrydowe, dostosowujące się do warunków obciążenia, do warunków propagacji, do tego, co komu chcemy, jakie priorytety zapewnić i tego już, nazwijmy to, ręka ludzka za tym, czy umysł ludzki za tym już nie nadąży. To trzeba robić bardzo duże, bardzo mocno zautomatyzowane, AI, o AI jeszcze będzie mówił Tomek więcej, systemy, które potrafią dostosowywać to wszystko, działanie takich sieci, między innymi sieci 5G, do tego, co chcemy nimi osiągnąć i na pewno już nie będzie ich nikt ręcznie konfigurował, a zwłaszcza w czasie rzeczywistym, bo już nikt tego nie wyrobi. No przypomnę high frequency trading, jak w Stanach Zjednoczonych między giełdami zaczęto kopać tunele, przebijać tunele w Appalachach, żeby te 0,3 sekundy między giełdami na dwóch wybrzeżach zarabiać, bo światłowody będą bardziej proste w tym momencie, bo systemy wysokoczęstotliwościowe, systemy giełdowe już działają tak szybko, w takich milionach transakcji na sekundę i tego już nikt za tym nie nadąży. Te systemy się same programują. Koledzy z OpenAI, z którymi mieliśmy przyjemność rozmawiać na 25-lecie Olimpiad Informatycznych, Krzysztof Dix z profesorem Madejem ściągnęli ich, tych swoich byłych programistów, mistrzów świata w programowaniu zespołowym. Mówili nam o tym, jakie mieli wrażenia z AlphaGo i z tych programów, które grają w grę Go. Jak pamiętamy, gra Go jest daleko bardziej, drzewo gry jest takie, że przy nim w szachy to jest mały pikuś jako taki. W grze w Go na tych 100 polach, to jest 100 węzłach, trzeba rzeczywiście heurystyk, które się same tworzą, bo tego tam się nie da policzyć drzewa do przodu, bo jest za dużo możliwości jako takich. Tam są rzędy, paręnaście rzędów wielkości więcej od jakichś tam głupich szachów. I oni stwierdzili, że po pewnym momencie, tak po 3 tygodniach, to oni już nie bardzo mieli pojęcie, co ten program robi, ponieważ on się sam modyfikował, sam ze sobą już zaczynał grać i gracze, którzy z nim grali, twierdzili, że ten program stosuje zupełnie nieludzkie strategie gry.
Co prawda chłopak, który pracuje w SpaceXie, a Muska mówi: nie, nie, u nas to w dalszym ciągu pilnuje się kodu na każdym bicie, bo u nas taka jedna pomyłka to kosztuje mniej więcej 600 milionów dolarów, więc nie wszyscy tu działają na oprogramowaniu, które nie wie, co robi, jak metodą prób i błędów. No ale wracając do tego, na pewno widać w tym wszystkim, przynajmniej taką stawiamy tezę, pojawi się jednak spadek zapotrzebowania na takich koderów, których można by porównać do montażystów na taśmie. Przypomnijcie sobie, jak wyglądało budowanie pecetów w latach 90., składanie pecetów, zwłaszcza w Polsce, kiedy mieliśmy ten Tier 2 i 3 i tych polskich assemblerów, żeby wymienić Optimusa, JTT, kto jeszcze pamięta wcześniej Protech. 90% roboty to było przykręcanie śrubkami i upychanie kabli w środku. No w notebooku już nie ma co upychać, bo płyta jest zintegrowana. To są moje własne doświadczenia. Jak mnie żona pogoniła, już mieliśmy dość serwisanta od zmywarki. Zacząłem sam naprawiać zmywarkę. Stwierdziłem, że tam jest jeszcze na razie tych sznurków i tych przewodów od groma, ale wystarczy to przeprojektować tak, jak się przeprojektowało na przykład płyty główne, żeby to wszystko było wintegrowane. No i dobra, i co będzie robić te 30 tysięcy ludzi, którzy dzisiaj jesteśmy drugim co do wielkości producentem białego AGD w Europie. Pierwszym jest Beko Turcja, jako takim. Nagle te 30 tysięcy ludzi zrobi się niepotrzebne, bo będzie zupełnie inaczej zaprojektowane urządzenie. Nie będzie potrzeba takiego upychania. Z programistami, koderami może się zdarzyć taka sama sytuacja. Montażystów na taśmie nie będzie już potrzeba. Kto kiedy widział ostatnio żywego człowieka na lakierni samochodowej w wielkich zakładach samochodowych czy na spawalni? Same roboty, nic więcej jako taki, bo tam już nikt tego nie pospawa tak dokładnie. No więc parę rzeczy się robi. 250 tysięcy ludzi pracuje w Polsce w BCO i SSC. Tymczasem idą roboty software'owe, nie ruszające tego oprogramowania pod spodem. 90 parę procent tej roboty, którą robią w tych centrach ci ludzie, można w ciągu najbliższych kilku lat, tylko nikt nie wie w ciągu ilu lat po pierwsze, kiedy się wielkim korporacjom, just name it, Amazonowi, Cathay Pacificowi, tym wszystkim, którzy mają, Siemensowi, które mają u nas te centra, kiedy się będzie opłacało przejść jednak z tych ludzi, którzy tam siedzą, przeklepują z jednego systemu do drugiego, na roboty software'owe. Na razie oczywiście między innymi koszty licencji są na razie za wysokie, ale to też się zmieni. A oprócz tego dochodzi jeszcze jedna sprawa. Nie, na razie formalizacja tego typu systemów jest taka marna, że te głupie roboty nie wiedzą, że w razie czego jak coś się nie zgadza, to trzeba zadzwonić do pani Kasi, która powie, wiesz, to w takim razie wstaw 3x i 1 hash na tym polu, to on ci to łyknie. No to na razie roboty software'owe są jeszcze za głupie, żeby wiedzieć, żeby zadzwonić do pani Kasi i wstawić hash i 3x na jakimś tam polu, ale jak się dobrze poformalizuje te systemy, to tu też trochę, no, teraz powiedzmy 30 tysięcy montażystów pralek, lodówek, to jest mniejszy kłopot. 250 tysięcy ludzi pracujących w Polsce, jesteśmy na 12. miejscu na świecie, jeżeli chodzi o rynek BPO SSC, bardzo dobra pozycja światowa. Co będzie się z nimi działo, zobaczymy.
Na ile te zawody, bo tu w stosunku do oprogramowania zaczyna być ta sama zasada, o której się mówi ogólnie rzecz biorąc przy takiej robotyzacji. Owszem, jeden zawód twórczy powstanie, ale na miejsce 4-5 stanowisk tych mniej twórczych, tych byłych koderów, których będzie może można wyrzucić na bruk. To jest jedna z takich tez.